Czy zastanawiałeś się, jak bardzo wzrosną Twoje świadczenia emerytalne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Może to być więcej, niż się spodziewasz. Ale czy na pewno wiesz, jakie nowe kwoty zostały właśnie ujawnione? Mickiewicz tutaj, by wyjaśnić wszystkie szczegóły, ale zanim do nich przejdziemy, mam dla Ciebie jedno pytanie: czy te zmiany naprawdę wpłyną na Twój codzienny budżet? Kiedy usłyszysz o najnowszych informacjach, które dotarły do nas zaledwie kilka godzin temu, możesz być mile zaskoczony. Ale nie wszystko jest takie proste, jak się wydaje. Co kryje się za procentami podwyżek? Jak obliczono te nowe kwoty i co to oznacza dla Twojego portfela? Kliknij subskrybuj i zostań z nami, bo właśnie zaczynamy. A co z dodatkowymi świadczeniami, takimi jak trzynasta i czternasta emerytura? Czy możesz liczyć na coś więcej niż standardowe waloryzacje? Odpowiem na te pytania w dalszej części, ale już teraz zdradzę Ci, że dla wielu seniorów te zmiany mogą być przełomowe. Czy warto martwić się inflacją w kontekście tych podwyżek? Czy emerytury wreszcie nadążą za rosnącymi kosztami życia? Wszystko wyjaśnię za chwilę. Ale jedno jest pewne, te informacje mogą całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na Twoją sytuację finansową w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zostań do końca, bo zdradzę Ci również kilka trików, jak możesz upewnić się, że otrzymasz maksymalną kwotę świadczeń. Pamiętaj, Mickiewicz zawsze dba o to, byś był dobrze poinformowany. Kliknij lubię to i sprawdź, jakie szczegóły na Ciebie czekają. Czy jesteś gotów odkryć pełen obraz tego, co Cię czeka? Zaczynajmy! Drodzy seniorzy, skoro już wiemy, że waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przynosi zmiany, warto przyjrzeć się bliżej, co to naprawdę oznacza dla każdego z Was. Zapewne zastanawiacie się, jakie dokładnie kwoty pojawią się na Waszych kontach i czy to wystarczy, by odciążyć domowy budżet. Pozwólcie, że przeprowadzę Was przez wszystkie szczegóły krok po kroku, abyście mieli pełen obraz sytuacji i mogli jak najlepiej zaplanować nadchodzący rok. Zacznijmy od podstaw. Wskaźnik waloryzacji, czyli ten magiczny procent, który decyduje o podwyżkach, wynosi w tym roku pięć i osiemdziesiąt dwie setne procent. Czy to dużo, czy mało? Oczywiście, wszystko zależy od perspektywy. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to solidny wzrost. Ale czy na pewno? Inflacja w ostatnich latach była wysoka, a koszty życia rosły w zawrotnym tempie. Właśnie dlatego tak ważne jest, by zrozumieć, jakie realne korzyści przyniosą te podwyżki. Przyjrzyjmy się kilku przykładom. Minimalna emerytura, która obecnie wynosi tysiąc siedemset osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego brutto, po waloryzacji wzrośnie do tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu czterech i sześćdziesięciu jeden setnych złotego.
To o sto trzy i sześćdziesiąt pięć setnych złotego więcej. Może się wydawać, że to niewiele, ale dla osób o najniższych dochodach każda złotówka ma ogromne znaczenie. Teraz pomyślmy o emerytach, którzy otrzymują świadczenia na poziomie dwa tysiące pięćset złotych brutto. Po waloryzacji ich kwota wzrośnie do dwa tysiące sześćset cztery pięć pięć zero złotych, co oznacza dodatkowe sto czterdzieści pięć i pięćdziesiąt setnych złotego miesięcznie. A co z wyższymi emeryturami, na przykład trzy tysiące pięćset złotych? Po podwyżkach taka kwota urośnie do trzech tysięcy siedmiuset trzech i siedemdziesięciu setnych złotego brutto. Jak widać, zmiany są odczuwalne, ale czy wystarczające, by sprostać rosnącym kosztom życia? To pytanie, które warto sobie zadać. Teraz pewnie myślicie, ale jak to obliczono? Skąd te konkretne liczby? Już tłumaczę. Wskaźnik waloryzacji jest obliczany na podstawie dwóch czynników, średniorocznej inflacji i wzrostu wynagrodzeń w gospodarce. Dla wielu seniorów brzmi to jak skomplikowany wzór matematyczny, ale w rzeczywistości chodzi o to, by podwyżki emerytur przynajmniej częściowo rekompensowały wzrost cen. Niestety, historia pokazuje, że w niektórych latach waloryzacja nie nadążała za inflacją, co powodowało, że realna wartość emerytur spadała. Czy w tym roku będzie inaczej? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Teraz przejdźmy do jednej z najbardziej ekscytujących części tej wiadomości: dodatkowe świadczenia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku planowane jest kontynuowanie wypłat trzynastej i czternastej emerytury. Dla wielu seniorów są to ogromne wsparcia, które pozwalają na opłacenie nieprzewidzianych wydatków lub odłożenie czegoś na później. Ale czy te dodatkowe pieniądze zawsze trafiają tam, gdzie są najbardziej potrzebne? To pytanie budzi kontrowersje wśród ekspertów. Co więcej, pojawiają się głosy, że trzynasta i czternasta emerytura mogłyby być lepiej zintegrowane z systemem waloryzacji, aby przynosiły większe korzyści przez cały rok, a nie tylko jednorazowo. Jeśli chodzi o planowanie budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, warto wziąć pod uwagę nie tylko podwyżki, ale także rosnące ceny żywności, energii i usług. Czy wiecie, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku średni koszt energii wzrósł o ponad dwadzieścia procent? To oznacza, że nawet z waloryzacją wielu emerytów może odczuwać trudności z końcem miesiąca. Dlatego tak ważne jest, by korzystać z wszelkich dostępnych ulg i programów wsparcia. Warto też sprawdzić, czy przysługują Wam dodatkowe zniżki na leki, transport czy inne usługi. Pewnie zastanawiacie się teraz, a co z osobami, które dopiero przechodzą na emeryturę? Czy ich sytuacja będzie inna? Dla nich również przygotowano kilka nowości. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku w życie wchodzą zmiany w przepisach, które mają na celu uproszczenie procesu przechodzenia na emeryturę i zwiększenie świadczeń dla osób z długim stażem pracy.
Jeśli pracowaliście przez czterdzieści lub więcej lat, możecie liczyć na dodatkowe bonusy, które znacznie zwiększą waszą miesięczną emeryturę. Ale jakie to będą dokładnie kwoty? O tym opowiem więcej w kolejnych minutach. Warto też wspomnieć o możliwości dorabiania na emeryturze. Czy wiecie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zwiększono limity dochodów, które można osiągnąć bez utraty części świadczeń? To doskonała wiadomość dla tych, którzy chcą pozostać aktywni zawodowo, a jednocześnie korzystać z pełnych świadczeń. Ale uwaga, istnieją pewne zasady, których należy przestrzegać, aby uniknąć problemów z ZUS. Jakie to zasady? Tego również dowiecie się za chwilę. Na koniec chciałbym poruszyć jeszcze jedną ważną kwestię: edukację finansową dla seniorów. Czy wiecie, że tylko niewielki procent emerytów korzysta z profesjonalnych porad finansowych? A przecież dobrze zaplanowany budżet może sprawić, że nawet przy ograniczonych dochodach można zrealizować swoje marzenia. Dlatego zachęcam Was, abyście korzystali z dostępnych narzędzi, takich jak kalkulatory emerytalne czy aplikacje do zarządzania finansami. Wiele osób zastanawia się również, jak dokładnie obliczyć swoją przyszłą emeryturę po waloryzacji. To ważne, aby zrozumieć, jak nowe zasady wpłyną na indywidualne świadczenia. ZUS udostępnia specjalne narzędzia, takie jak Platforma Usług Elektronicznych, P U E, gdzie można sprawdzić szczegóły swoich świadczeń i prognozy na przyszłość. Czy wiecie, że możecie tam również składać wnioski o różnego rodzaju dodatki? To ogromne ułatwienie, które pozwala zaoszczędzić czas i uniknąć zbędnego stresu. Pojawia się jednak pytanie, czy obecny system emerytalny jest wystarczająco sprawiedliwy? Dla wielu seniorów, którzy przez lata ciężko pracowali, świadczenia wciąż wydają się niewystarczające, by żyć godnie. Dlatego coraz częściej mówi się o konieczności reformy emerytalnej. Czy powinna ona obejmować większe wsparcie dla osób z najniższymi dochodami? A może lepiej zrezygnować z jednorazowych dodatków na rzecz wyższych, regularnych świadczeń? To pytania, które budzą wiele emocji i wywołują liczne dyskusje w społeczeństwie. Nie możemy zapominać również o seniorach, którzy potrzebują dodatkowej pomocy w codziennym życiu. Czy wiecie, że istnieją programy wsparcia dla osób starszych, takie jak darmowa opieka domowa czy zniżki na rehabilitację? Niestety, wielu seniorów nie jest świadomych istnienia tych programów lub nie wie, jak z nich skorzystać. Dlatego tak ważne jest, by dzielić się informacjami i wspierać się nawzajem w poszukiwaniu odpowiednich rozwiązań. A teraz pytanie, które na pewno nurtuje wielu z Was, co się stanie, jeśli inflacja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku okaże się wyższa, niż przewiduje rząd? Czy możliwe są dodatkowe działania, które zabezpieczą emerytów przed spadkiem wartości ich świadczeń? Eksperci sugerują, że w takich przypadkach rząd mógłby wprowadzić dodatkowe waloryzacje lub jednorazowe dodatki kompensacyjne.
Czy to rzeczywiście rozwiązałoby problem? Na ten temat opinie są podzielone, ale jedno jest pewne: bezpieczeństwo finansowe seniorów powinno być priorytetem. Przechodząc dalej, warto wspomnieć o inicjatywach lokalnych, które mogą wspierać seniorów w ich codziennym życiu. Czy w waszej okolicy działają kluby seniora, które oferują darmowe zajęcia, spotkania towarzyskie czy nawet pomoc prawną? Takie miejsca są doskonałą okazją, by nie tylko zyskać nowe informacje, ale także poznać innych ludzi i spędzić czas w miłym towarzystwie. Może warto zainteresować się, jakie możliwości są dostępne w waszym mieście. Na koniec chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jeden ważny aspekt: zdrowie. Czy wiecie, że wielu seniorów rezygnuje z regularnych wizyt u lekarza z powodu kosztów? To smutne, ponieważ profilaktyka jest kluczowa, by cieszyć się długim i zdrowym życiem. Dlatego warto sprawdzić, czy w waszej okolicy dostępne są bezpłatne programy zdrowotne dla seniorów, takie jak badania przesiewowe czy szczepienia. To niewielki krok, który może mieć ogromne znaczenie dla waszego samopoczucia i jakości życia. Czy te wszystkie informacje są pomocne? Mam nadzieję, że tak, bo moim celem jest dostarczanie wam rzetelnych i przydatnych wiadomości. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, koniecznie zostańcie z nami do końca tego materiału. Mickiewicz zawsze dba o to, byście mieli pełny obraz sytuacji i mogli podejmować najlepsze decyzje dla siebie i swoich bliskich. Teraz, kiedy już wiemy, jakie zmiany przyniesie waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pora zadać sobie jedno ważne pytanie: jak możemy wykorzystać tę wiedzę, by poprawić naszą codzienność? Odpowiedź znajdziecie w dalszej części materiału, gdzie omówimy konkretne kroki, które możecie podjąć już teraz, by w pełni wykorzystać te zmiany. Gotowi? Zaczynajmy!